Hej, siemano, witam was w kolejnym odcinku z gry Total AccurateBattleSimulator. Słuchajcie, pamiętajcie oczywiście zostawiać subskrypcję oraz łapki w górę pod filmikami. Teraz dzisiaj kontynuujemy sobie nasze przygody. Jest to bodajże czwarta przygoda. Ja widzę, że tutaj, no kurna, grubo, ale kto to jest? Powiedzcie tylko... Serio? Przecież to są te typy, co tak się szarpią, nie? Nienawidzę. Więc... Kuźwa. Samurajami jeszcze nic nie robiłem. Próbujemy sobie samurajami coś podziałać? Nie wiem, jak oni walczą w ogóle. I dajmy sobie może jakichś łuczników czy coś. Tutaj 300 za łucznika. Tutaj jest... Tu jest 180. I 80 mi zostaje na widlaka. Dobra. Wow! Co to było? Powiedzcie, że to te fajerwerki tak zrobiły? To nice. Ale chyba przegram. Tak mi się wydaje. Jak on targają tego samuraja tu kurna. No, będzie przegrane raczej. Ja nie wiedziałem, że oni z prądem mogą popłynąć. Dobra, to jeszcze raz. Ja nie wiem, co to było tak. To ci łucznicy tak zrobili? I to dobre jest. To trzeba nich dać. A to co to jest? Wow. Ale ja muszę dać tego jednego łucznika, zobaczyć, co on tu dokładnie robi, nie? Dajmy sobie tych chłopków z mieczami. Ale niech sobie damy jeszcze tutaj dalej. Najpierw niech oni się tutaj wykażą. Ja chcę to... Wow! Nie no, jeszcze raz, jeszcze raz. Na spokojnie. Ja to sobie dam tutaj. I tego jednego łucznika zostawię sobie tutaj. Niech on sobie tam ładnie gdzieś w środek nich wceluje, albo dwóch. Chociaż łucznicy powinni być też właśnie gdzieś tutaj jak ta katapulta, więc okej. Niech tak będzie. Oni sobie będą przechodzili przez most, a tu będzie pizgane. Zobaczymy, jak będzie.
No, teraz wykosiło troszeczkę, nie? A i fajerwerki trochę zdupczyły, bo powinienem był tych łuczników postawić troszeczkę bardziej z boku. No i to od tych strzał też trochę dupa. Dobra, to rozwalone. Będzie przegrana raczej. A dobra, mam inny pomysł. Wezmę sobie też tych chłopków właśnie. Tylko podejrzewam, że oni tutaj mają ich więcej, albo i nie. Dobra, będzie dym. Słuchajcie. Ile oni tu mają w pierwszej linii? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięciu. To chyba tu jest 9. 4 rządki, 5 mają tych rządków. Ale dam se kurna tych łuczników dwóch. Do jednego. Albo dwóch. Nie, jeden łucznik ile kosztuje? 180. Ten 160. Ten kosztuje 300. To nic tutaj takiego chyba już nie mogę dać. Nie, dobra, dajmy sobie resztę tych chłopków. Żeby nie było. I dobra, mamy zadymę, nie? Bo to jest rzeźnia, nie? To trochę pewnie potrwa. I tutaj jest pewnie na zasadzie bardziej chyba... Ło, aż mi kurna grę przywiesza tutaj. Mój komputer się nie nadaje aż do takich dużych rozrób, więc na spokojnie to sobie róbmy. Ja widzę, że klatki mi dropią nawet do 20. Zastanawiam mnie, kto wygrywa. Ej, tam jest 2 na 1. Zobaczcie, jak targają typa. No już troszeczkę klatki podskoczyły, czyli ktoś tam już wykitował. I te odgłosy. Woo! Woo! Dobra. Ale wygrana. Tak więc zrobimy sobie jeszcze jedną bitwę, myślę. Co będzie teraz? Teraz mamy tutaj 300. Serio? No dobra.
Albo nie tak. Mam lepszy pomysł. Nie wiem, czy to wypali. O. Jednego tego sobie damy. I jednego z dzidą. Oni tu raczej nie podejdą, coś mi się wydaje. I tutaj chodzi o to, żebym ja ich tutaj jakoś strącił z tego, mi się wydaje, tak? No dobra, ten podejrzewam, że spadnie w cholerę. Rzucaj tym kamieniem, no. Rzucaj. Te przygody to są tutaj takie... Dobra, oni się sami wykończyli. To było dosyć proste. To jeszcze jedną, skoro to było takie dosyć śmieszne i trochę dziwne. Ło. Co my tu mamy, panowie, co? Ty, gościu, jaja ci się palą. Serio. Same jelenie. Dobra, mam 5000 punktów do wykorzystania. I tutaj podejrzewam jest epoka już chyba... Tej epoki to jest wzięte, mi się wydaje. Tarczami? Nie, to są oni. To są protektorzy i jelenie. Dużo tych jeleniów. Dobra, słuchajcie. Katapultę. Wezmę sobie to działa. A drogon? Co to jest drogon? A nie mogę, bo to jest, nie jestem w swojej połowie. A, to jest drogon. Nie wiem, co się z tym drogonem robi. Monkey. Nie wiem, co też robi. Wezmę sobie to jedno. Ja dam sobie to tutaj, bo zanim oni dojdą, to... Dobra. Jedno to. Ninja tu mamy. Mnicha. I może jakieś właśnie te strzały? I kogo teraz tutaj do tego sobie dobrać? Kogo sobie dobrać? Nie wiem, co robią oni, więc niech będą. Zobaczymy, co robią. Może akurat coś dosyć mocno pożytecznego i z tyłu damy sobie samuraj. Mam tu jeszcze kogoś za 80, o tego. Ło! Trochę postrzelane. No ale wiedziałem właśnie, że ci Bone Mage'owie, oni tutaj sporą robotę zrobią z tym. Niestety.
Cała nadzieja w tych łucznikach chyba. Albo i nie. Tu został jeden chyba i teraz wysadzimy gościa. Ej, dostał w piętę. Wow. Niezły wybuch. Dobra, słuchajcie, myślę, że tym odcinkiem, znaczy tutaj tą bitwą sobie zakończymy ten odcinek. Ja, jak wspominałem, zawsze podkreślam, że nie chcę robić długich odcinków, czasami mi się zdarzy jakiś dłuższy. Ale ten to tutaj jak baletnica wyskoczy. No serio. Ładnie. Tak więc widzimy się w kolejnym odcinku, a wy pamiętajcie koniecznie subskrybować kanał i zostawiać łapki w górę. Hejka!